Cześć, z tej strony Kamil, to jest kanał Go On Board Polska, a dzisiaj mam dla Was połączony update z Wiedźmina Ścieżki Przeznaczenia oraz nasze plany jako Go On Board. Zapraszam. Ten materiał jest przedłużeniem naszego update'a, który wisi na stronie Gamefound przy projekcie Wiedźmin Ścieżka Przeznaczenia. Pokrótce dzisiaj opowiem, jak przebiegają dalsze prace, ale też jeszcze opowiemy razem z Łukaszem o naszych planach na ten rok. Ok, zacznijmy od chyba najważniejszej kwestii, od pytania, które nurtuje wielu wspierających albo osoby, które dopiero chcą jeszcze dołączyć do projektu, czyli do kiedy tak naprawdę jest otwarty ten cały Pledge Manager, czy Late Pledge, czy jakkolwiek to sobie nazwiemy. To już od razu mówię, tak jak potwierdzaliśmy trochę mniej oficjalnie w komentarzach, tak teraz mówimy już bardzo oficjalnie, do trzydziestego pierwszego marca będzie otwarty Pledge Manager i do tego momentu możecie nadal składać zamówienia bądź edytować swoje obecne. Natomiast po tym terminie już powoli będziemy szykować się do masowej produkcji, tak więc składanie nowych zamówień nie będzie możliwe. Do naszego biura przyjechały nowe prototypowe komponenty i teraz właśnie gdzieś w tle powinna pewnie lecieć nasza rolka, jak to wygląda. Generalnie to są komponenty zarówno do opowiadań ze stretch goli, jak i maty. Oczywiście to wszystko, co widzicie obecnie, to są nadal komponenty prototypowe, dlatego też zastrzegamy, że oczywiście ten finalny wygląd gry może się różnić oczywiście na plus. Jeżeli chodzi o grę podstawową, to niedługo zakończymy już wszelkie prace redakcyjne oraz graficzne nad tym segmentem gry i będziemy już wysyłać pliki do zarówno naszego producenta, do fabryki, jak i do naszych partnerów, które będą zajmowały się tłumaczeniem. Będziemy wysyłali pliki oczywiście w języku angielskim oraz te, które nie wymagają tłumaczenia, te takie bardziej uniwersalne, czyli stricte tutaj już mówimy bardziej właśnie o jakichś kartach, ilustracjach i tak dalej. Wszystko to, co mamy już zaakceptowane. I to tyle, jeżeli chodzi o grę podstawową. Jeżeli chodzi o dodatkowe cele, o nasze opowieści ze stretch goli, no to sprawa ma się następująco. Tak jak informowaliśmy w grudniu, że e, kończymy prace deweloperskie, tak teraz właśnie przechodzimy już kroczek dalej, czyli pałeczkę przejmuje dział, e, który zajmuje się pisaniem fabuły oraz redakcji e, tekstów oraz oczywiście też dział graficzny bierze w obroty tą część gry. Prace powinny zakończyć się mniej więcej w połowie lutego. Jak tylko będziemy mieli dużo więcej informacji na ten temat, no to oczywiście przekażemy je Wam w kolejnej aktualizacji. Co do figurek natomiast, to jesteśmy nadal w stałym kontakcie z naszym producentem, z fabryką i niedawno otrzymaliśmy od nich pliki, które reprezentują te formy, które będą użyte do masowej produkcji, a my oczywiście odbieramy te pliki, my je przeglądamy, feedbackujemy oraz przekazujemy do dalszego akceptu. Mam nadzieję, że te projekty form i figurek zostaną zaakceptowane w ciągu najbliższych dni. Uzupełniliśmy stronę Gamefound oraz w naszej aktualizacji podaliśmy taką bardzo rozszerzoną tabelkę, która zawiera w sobie praktycznie każde komponenty gry oraz każdy zestaw. Właśnie pewnie teraz na ekranie się Wam to wyświetla. Tak więc jeżeli chcielibyście się w bardzo telegraficznym skrócie dowiedzieć i upewnić, co znajduje się w takim a takim zestawie, no to możecie sobie właśnie tam zerknąć, zamiast przeklikiwać się przez każdy zestaw na stronie głównej. Mamy nadzieję, że będzie to pomocne. Przypominamy, że oczywiście możecie zamówić jeszcze Wiedźmin Stary Świat, ale tak jak widać na załączonym obrazku, jest tylko i wyłącznie w wersji angielskiej. I uwaga, tutaj nowość, bo w momencie opublikowania tej aktualizacji dodaliśmy opcję, że możecie wybrać właśnie tą wersję językową, ale tam jest tylko i wyłącznie angielski. I zrobiliśmy to właśnie po to, aby dodać trochę więcej przejrzystości na stronie i żebyście byli świadomi właśnie tego, że jeżeli zamawiacie Wiedźmina Stary Świat, to on będzie dostępny tylko i wyłącznie po angielsku. I to już wszystko w temacie Wiedźmina Ścieżki Przeznaczenia oraz Wiedźmina Stary Świat. E, tak jak zapowiadałem, zapraszam teraz właśnie tutaj do nas Łukasza, który opowie o tym, co tam u nas i co się zapowiada na ten rok. Okej, mam tutaj specjalnego gościa, nie zgadniecie, jest to Łukasz Woźniak. Łukasz, powiedz proszę nam, e, co nas czeka w tym roku.
E, dziękuję za zaproszenie. Um, e, oczywiście bardzo, bardzo chętnie powiem, co czeka nas w tym roku. E, no, po pierwsze, wciąż czeka nas praca z albo nad grami, które mamy cały czas e, i które chcemy wspierać. E, zaczynając po kolei, no to Wiedźmin Stary Świat, Gra, która mm, miała swoją premierę w zeszłym roku. E, cały czas pnie się też w jakichś różnych rankingach. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Jesteśmy już w tematycznych grach top sto na Board Game Geeku. Super. Bardzo dziękujemy za Wasze oceny e, i cieszymy się, że tak dużo osób w nią gra. No i w tym roku nadal będziemy tą grę wspierać. To znaczy, no, będzie miała ona oczywiście w różnych językach cały czas dodruki. E, mamy nadzieję, że cały czas na rynku będzie dostępna i też pojawią się dodatki, e, które były częścią e, stretch goali w kampanii, e, tych nieekskluzywnych oczywiście.
Tak.
E, no więc ci, którzy kampanię przeoczyli, e, no to wszystko poza ekskluzywnymi rzeczami będą mogli już w tym roku zdobyć. E, więc to jeśli chodzi o Stary Świat, jeśli chodzi o ścieżkę przeznaczenia, no to pracujemy cały czas nad tym, żeby dopracować wszystko, to znaczy zespół e, deweloperski, zespół graficzny, ilustratorzy, e, redakcja, e, pisarze, e, zespół przed, zajmujący się przedprodukcją, tak, i to wszystko jest gdzieś tam w biegu. No, tworzymy teksty i też one powstają w wersjach językowych później. No i przed nami w tym roku e, sprawdzanie jakości fabrycznej, e, transport, wysyłka, więc e, cały czas rok pod znakiem także e, Starego Świata i ścieżki przeznaczenia.
Tak, tak. To jest, to są nasze te dwa projekty, na które będziemy się najbardziej skupiać w tym roku, ale e, mamy jeszcze coś nowego i czym możemy się podzielić?
Mhm. Tak. E, możemy się podzielić tym, że oczywiście, jak się pewnie domyślacie, pracujemy jeszcze nad innymi rzeczami, to na pewno możemy powiedzieć. E, nasz zespół cały czas rośnie, rozwija się, uczymy się, jak działać sprawniej, lepiej i no, jest jedna gra, którą będziemy niedługo ogłaszali. To jest coś, co przed nami jest, więc teraz jest zapowiedź tego, że będzie zapowiedź, a jak już pojawi się zapowiedź, to będzie informacja o tym, że ta gra będzie tak jak nasze poprzednie gry, pojawiały się w crowdfundingu, co oznacza znów to, że chcemy Was jak najlepiej wysłuchać.
Tak.
Chcemy Wasz wkład, Wasz wsad, Wasze pomysły, Wasze uwagi na tyle, na ile możemy w, w, wdrożyć i, i w tym projekcie uwzględnić. To jest coś, co lubimy robić bardzo. E, oprócz tego, że oczywiście mamy bardzo sprawny, kreatywny zespół tutaj, e, to też chcemy słuchać głosów społeczności, która zbiera się wokół danej, czy to właśnie gry, gry wideo, a później jej planszowej adaptacji. A no i jest to tytuł, który już powolutku pokazujemy, więc nawet jak go ogłosimy, już jakieś pierwsze może takie wstępne recenzje, czy pierwsze wrażenia może gdzieś tam się pojawią, więc bardzo ekscytujący projekt, nad którym bardzo fajnie nam się pracuje już od dawna. No i teraz zbliżając się do ogłoszenia i do pewnych takich konkretów, też właśnie chcemy podzielić się tym z Wami w oczekiwaniu na kampanię.
Mhm, czyli klasyka, w sensie jak my już ogłosimy e, grę, co to będzie za projekt, mamy ten e, okres e, prekampanii, w której będzie otwarta strona na Gamefound, będziemy wchodzili z wami w interakcję, będą też na pewno e, update'y, tak jak to robiliśmy, że były przed kampanią, więc wszystko tak.
Mhm. Tak. Mhm. Pokażemy, jak się w to gra, pokażemy na tyle, na ile będziemy w stanie komponenty, no ale właśnie zawsze gdzieś tam z pewną uchyloną furtką na wasze pomysły i wasz wsad, na który jak zwykle liczymy.
Dobrze, dzięki Łukasz. Jak zwykle przynosisz dla nas same konkrety, tak więc
No, niedługo, niedługo.
no niedługo, ale to jak, jak oczywiście ogłosimy, to będziecie wiedzieć, a to kto wie, ten wie. Tak więc do zobaczenia wkrótce, bo to będzie wkrótce. Dzięki i widzimy się w kolejnym segmencie. I na koniec dzisiejszego materiału jeszcze malutka, malusieńka zapowiedź, a mianowicie na kanale Go On Board Polska, poza filmami Łukasza oraz naszymi materiałami o projektach, to chcemy również eksplorować różne formaty w temacie gier planszowych i ludzi związanymi z tą branżą. Tak więc miło mi jest ogłosić, że naszym najbliższym materiałem będzie rozmowa z Zaku Board Games. Mamy przygotowanych kilka tematów i wątków, które będziemy chcieli poruszyć, ale na co jeszcze czekamy, to na Wasze pytania. Pod koniec tego materiału zrobimy sobie taką sekcję Q and A od widzów. Tak więc jeżeli chcecie zostawić pytanie dla Zaku, to zapraszamy do naszej sekcji komentarzy. I to wszystko na dzisiaj. Dziękujemy jeszcze raz najserdeczniej za Wasze komentarze i za Wasze zaangażowanie. Widzimy się następnym razem. Pa, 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 trzymajcie się, cześć.